Dzień dobry Państwu. Witam Państwa Magda Bochenek, dzisiaj z Grajewa. Każda wyjazdowa środa to właśnie region, w którym się znajdujemy. Dzisiaj przypadło na Grajewo i muszę z przykrością stwierdzić, że niestety te nasze wyjazdowe, terenowe studio Radia Nadzieja kończy dzisiaj objazd po regionie. Kończymy właśnie Grajewem, ale wracamy na pewno w następne wakacje, ponieważ to był taki projekt wakacyjny, ale niebawem mamy dla Państwa niespodziankę. Myślę, że na razie nie będę zdradzać, co to będzie. Na pewno będziemy też w terenie, trochę w innej formie, ale na pewno też to będzie miłe zaskoczenie dla Was. Jestem właśnie przed Urzędem Miasta w Grajewie. Tutaj będę rozmawiała przez kolejne ponad 2 godziny z zaproszonymi gośćmi. Pierwszą osobą, z którą będziemy rozmawiać, będzie Adam Kiełczewski. To jest burmistrz Grajewa. Myślę, że z panem burmistrzem porozmawiamy właśnie o inwestycjach, o tym, co się w Grajewie dzieje, jak tu się żyje. Tak się rozglądam, na razie mało ludzi przed Urzędem Miasta, ale mamy nadzieję, że tutaj przyjdą, odwiedzą nas. Zapraszamy serdecznie, żeby zobaczyć, jak pracujemy tutaj na żywo przed Urzędem Miasta w Grajewie. Pogodę mamy, no powiem szczerze, że taką mieszaną. Przed chwilką wyjrzało słońce, teraz niestety zachmurzyło się. Zaczyna wiatr, zimny wiatr, ale myślę, że tu się nam dzisiaj rozjaśni. Tutaj koledzy mi pokazują, że faktycznie, że tam trochę ludzi już chodzi. Pozdrawiamy wszystkich przechodni. <laughs> Dzień dobry. Pozdrawiamy, zachęcamy tutaj, żeby nas odwiedzić, nasze terenowe studio Radia Nadzieja. Zapraszam za chwilę spotkanie z burmistrzem tego miasta.